To jest program Nie Przegap. Dzień dobry Państwu, Agnieszka Kapłon. Zaczynamy. Największa na świecie wystawa nie z tej ziemi zawitała do Wrocławia. Trzeba przyznać, że hala stulecia kształtem trochę przypomina bazę marsjańską, ale to, co się znalazło w środku, to już prawdziwy kosmos.
Tak, oczywiście, to z całą pewnością na dzień dzisiejszy najbardziej kosmiczny adres w Polsce. Znajdziemy tutaj ponad sto eksponatów, bardzo bogata kolekcja z U S Space Rocket Center oraz NASA Visitor Center, które prezentują historię podboju kosmosu przez człowieka od ubiegłego wieku aż do dnia dzisiejszego. Pokazany jest tutaj taki niesamowity postęp technologiczny, jakiego dokonał człowiek przez ostatnie siedemdziesiąt lat. To wspaniały też czas, aby uczcić pięćdziesiątą rocznicę postawienia stopy przez człowieka na Księżycu, bo mamy dwa tysiące dziewiętnasty, a Neil Armstrong stanął na Księżycu w sześćdziesiątym dziewiątym roku.
Jak Pani wspomniała, ponad sto eksponatów, wśród nich Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, satelity, rakiety, łaziki. To wszystko znajdziemy tutaj. Wiele z tych przedmiotów brało udział w rzeczywistych misjach kosmicznych.
Tak, oczywiście znajdziemy tutaj eksponaty ze wszystkich programów kosmicznych, takich jak Merkury, Gemini, Apollo, Apollo Soyuz, um, Space Transformation System czy Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
I symulatory, które sprawią, że poczujemy się, jakbyśmy podróżowali na Księżyc.
Część tej powierzchni wystawienniczej, a mamy tutaj no, prawie trzy tysiące metrów kwadratowych, zaaranżowaliśmy pod tak zwany Space Camp, gdzie wszyscy mogą się poczuć jak prawdziwi astronauci i doświadczyć tych treningów, którzy astronauci, um, którym podlegają astronauci przed, przed podróżą w kosmos.
A ta niesamowita wystawa nie z tej ziemi. Do zobaczenia do osiemnastego czerwca w hali stulecia we Wrocławiu. Mija Art Gallery.